Urodziłem się i wychowałem się na ziemi bogatej w sól. I od najmłodszych lat, czytając dzisiejszą Ewangelię, zastanawiałem się, co Pan Jezus miał na myśli, kiedy mówił: Wy jesteście solą dla ziemi. I stopniowo odkrywałem, że sól ma pewne właściwości. W kuchni służy jako przyprawa czyli nadaje smaku. W zimie często używamy soli do posypywania ulic czy chodników, żeby stopić lód. Sól chroni od zepsucia, konserwuje, a w wodach Bałtyku często ta sól unosi na powierzchni i łatwiej się pływa. I kiedy Jezus mówi: Wy jesteście solą dla Ziemi, to może chodzi o to, żebyśmy jako Jego uczniowie, jako ci, którzy wypełniają Jego Ewangelię. Żebyśmy rzeczywiście w życiu przyprawiali to nasze życie w smak, w miłość, abyśmy przełamywali chłód i zimno w relacjach między ludźmi, abyśmy chronili od zepsucia i nie pozwolili zepsuć się tym, którzy weszli na drogę zła czy grzechu, i byśmy także podnosili na duchu nie pozwolili upaść tym, którzy znaleźli się na kraju nędzy, rozpaczy, często nie z własnej winy. Jeśli zabraknie we mnie tych właściwości, Jezus mówi, na nic się już nie przyda, chyba na wyrzucenie. Więc warto sobie dzisiaj postawić pytanie, jakim jestem uczniem Jezusa? Czy noszę w sobie smak Jezusowej Ewangelii?